Co oczywiście po podejściu do tego stanowiska lekko straciła głowę.
Ten.
Ten?
Tak.
Chocolate Caramel Cream Cake. No to bierz, no ja to nie mogę słodkiego. Wezmę sobie od ciebie.
Tak jak tam.
Po 2 złote. No nie są jakieś porażająco drogie. Torty. O, można tutaj zwariować lekko. Jak ktoś lubi takie słodycze.
W środku truskawka i ten.
I bekon. Słuchajcie, jest przekąska z ryby, ze skóry ryby. Ale przetestowaliśmy na szczęście, nie można było sobie wziąć, przetestować, nie trzeba było kupować. I tu jest chyba takie ogólne. Możemy gdzieś siąść, co kupisz jakieś picie.
Ja pierdolę, nie.
<laughs> Okazuje się, że nie jest to super dobry produkt. Nie? Ono jest...
Ohydne!
Ale jakbyś oceniła smak?
Ohyda, no jak skóra z ryby, no
<laughs> No bo to jest skóra z ryby.
No ja wiem, ale to może jeść.
Łysa wzięła pumori. A to już kręciłem, co było. Teraz je wyciągnij jakoś, żebyś nie rozwaliła. A po ile pumori? Po 10 zł, tak? Po 11.
To 15. Ta-ta!
A, są dwie łyżki, żeśmy dostali? Łysa. Leszczu, no próbuj. Pochłaniała właśnie 2 kwadryliony kalorii. Ale nie wyżeraj, też spróbować. Trzymaj, bo...
Uważaj.
A, to jest u góry coś innego w środku. No to na zimne? Na zimno?
Zarąbiste jest.
No, trzeba przyznać, że faktycznie jest zajebiste. Ja tak za bardzo za słodyczami to nie do końca, ale to jest niezłe. Te kolejne ciastka, co Łysa wzięła do testowania, co miały być takie zajebiste, to się okazało, że nas wydymali. To są takie wydmuszki, takie purchawki. Nie są złe.
Ale nie mają smaku.
Nie, no nie opowiadaj, nie są złe. Ale liczyłem, że są tak zwanymi pełnymi ciastkami, a nie taką wydmuchą. Za 10 zł to nas wydymali.
Jak taki opłatek.
Nie, nie smakują nawet.
Can I pay with Visa? Can I pay with Visa?
Only cash.
Only cash. Okay. We have cash, no problem. You have burgers, we have cash.
W tej Ayutai.
Tak? Wziąłem MOS Burgera, znaczy dwa, bo jeden łysa chciała teriyaki, a ja sobie wziąłem po prostu MOS Burger, no bo jak jesteśmy w MOS Burgerze.
A wzięliśmy coś do picia?
Wziąłem jeden w zestawie, a jeden na tego. Także tutaj jeszcze wam trzasnę menu, które zresztą nagrywałem przy zamawianiu. Tylko mam kiepską kamerę. Ale w Japonii próbowałem tego MOS Burgera nabyć. Tylko niestety Przemek był taki szybki, kurnia Bill, że nam się w końcu nie udało. Także jak go zobaczyłem tutaj, to mogę nadrobić temat i nie muszę lecieć do Tokyo, bo już był plan, że trzeba jechać do Tokyo na MOS Burgera. A tu proszę, taka niespodzianka. Nie lecimy. Przynajmniej dzisiaj. No i tyle. Czekam, aż będzie to nam wibrowało, jak nasze zlecenie będzie gotowe. Wszystko tam elegancko w kuchni przygotowywują. Widzę, że no high class. Przyszły dwa niestety wielkie jak stodoła. Znaczy małe, ale wysokie. Ten jest twój teriyaki. Wygląda nieźle. Mój jest MOS Burger, też wygląda nieźle. Może być spicy, tak jak pisało na tym. Frytki fajne, tylko nie słone. Trzeba sól załatwić. Co łysa zepsułaś? Łysa zepsuła kolę oczywiście. Dobra. Pokąsam trochę i wam zdam relację, czy MOS Burger to jest burger warty zachodu, czy nie warty. No, powiem wam, że taka dość skomplikowana receptura tego burgera. Widzę, że ma dużo różnych nadzieni. Do różnych warstw się przedostaje. Jak na pierwszego gryza, to muszę przyznać, że jak na sieciówkę, to nawet mi smakuje. Przynajmniej ten burger. Dam ci oczywiście łysa ugryźć, nic się nie martw. Teraz przechodzę do teriyaki. On jest taki, no, maluteńki. Myślę, że wielkości cheeseburgera. Ten zresztą też jest rozmiarowo niezbyt wielki, nie? A jak ci smakuje?
Bardzo dobry.
Bardzo dobre, nie? Na sieciówkę to nie jest taki typowy hamburger z wołowiny. Tu ogólnie troszeczkę jest problem z wołowiną niestety. Bo jak wszyscy wiemy, wołowina jest z krowy, a to są święte krowy i dlatego w wielu miejscach właśnie jest dość spora adnotacja, że te burgery są na przykład pork, czyli z wieprzowiny. Gdyż to jest kraj buddyjski w 94% i się okazuje, że sporo osób przestrzega tych zasad i świętych krów nie pożera. Nam to akurat nie przeszkadza, chętnie byśmy pożarli, tylko tyle, że dla nas no, nikt jednego hamburgera z wołowiny nie będzie robił. Słuchajcie, trzasnąłem tego teriyaki. Jest to kurczak. Przy wyborze panem powiedział, żeby sobie wziąć kurczakowego i faktycznie jest burger z kurczaka, ale nie jest suchy, jest zrobiony w tym właśnie teriyaki sosie. Ja zresztą bardzo lubię sos teriyaki. No i sałata plus majonez. Naprawdę fantastyczny smak. Proponuję naszym lokalnym specjalistom od burgerów też wziąć pod uwagę właśnie taki smak. On jest trochę słodki, sos teriyaki, ale muszę przyznać, że naprawdę zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie.
To łysa ciacha teriyaki. Masz prawo do własnej opinii.
Wolałam tamten.
Tak? Mnie ten teriyaki smakuje.
Dobry, ale tamten miał lepszy sos.
Tamten był bardziej pikantny. No miał dużo, dużo więcej składników. Bo miał i ten sos, który był jak gdyby jakimś mielonym mięsem uzupełniony.
Z cebulą.
Z cebulą.
Cienko pokrojoną.
Tak, sałata. No był taki bogaty, ten pomidor był też dobry, ale ten mi smakuje. Na taki, wiesz, mały, szybka przekąska, nie pamiętam, ile on tam kosztował.
Tutaj masz.
A, no właśnie. Spicy MOS Burger 93. Teriyaki Chicken Burger 83, 8,30. Powiem szczerze, cena taka akceptowalna. I produkt sieciowy, no trzeba mu to wziąć pod uwagę. No, tu jest kurczak, no nie każdy lubi kurczaka w burgerze, ja nie przepadam, ale wziąłem testowo i mnie akurat podpasował. No jedyne, co jest słabe w tej burgerowni, to są frytki. Nie wiem, czy smażone są na jakimś oleju po rybie, czy na czym, ale
Nie, nie, nie czuć ryby, ale są niedobre po prostu.
niedobre są. Ewidentnie, może to jest problem lokalizacji, że jak McDonald's sam sprowadza frytki pewno gdzieś z Ameryki kontenerami, a może oni tu kupują lokalnie jakieś. Ale nie są dobre, ewidentnie. Dlatego nawet je zostawię.
Nie!
No.
Nie wierzę.
Cherry, apple pie i z kukurydzą. To ten z tym pomarańczowym to jest właściwie z jakimś kukurydzianym nadzieniem.
A patrz, są jakieś
Mushroom squeeze. Mamy jeszcze 2 dni, myślę, że będzie szansa. O, tu jakiś piri piri mnie jeszcze. Tylko przechodzę i mi od razu woła. Bacon and ham cheeseburger, 26 zł <coughs> i 32 podwójny.
Najlepsza restauracja.
Thailand Best Restaurant 2003. Ja pierdzielę, no jak żyć? Przecież nie będę jadł i wymiotował. To jest niedopuszczalne, no ale...
Ale pójdziemy tu jutro, a nie do burgera.
Dobra, jutro pójdziemy tu, może. Do Burger Kinga pojutrze. Albo nie, albo wcale, no trudno.
Ale tu przyjdziemy, nie?
Tu przyjdziemy, tak. Jak jest best restaurant, Meat Trans Magic. To mi się podoba, żebym tylko znalazł z powrotem drogę do tego. Łysa, trafimy tu z powrotem?
Co?
A trafimy tutaj z powrotem?
Tak, no
O, już jest zamknięte o tej godzinie.
do tego przyjść.
Ensaladas, sandwiches, steaks, chickens, pasta, burgers.
Dobra, jutro. Tak już sobie <clears throat> wracamy delikatnie wieczorową porą i zastanawiamy się po cichu, z czego wynika tutaj mnogość tych... To są faceci na dziewczyny przerobieni? Tak. Facetów przerobionych na dziewczyny. Zupełnie nie mogę tego fenomenu zrozumieć. <clears throat> Oczywiście nie latam za tymi ludźmi z kamerą, ich nie filmuję, ale jest faktycznie zauważalny odsetek populacji na ulicy. Tak właśnie się zastanawiamy, jaka jest przyczyna. Czy są tutaj jest jakieś podłoże kulturowe, czy jest jakieś podłoże, nie wiem, materialne, czy łatwiej się żyje dziewczynom. No, jeżeli ktoś ma informacje na tą okoliczność, to ja z przyjemnością poczytam w komentarzu, bo to by może tutaj moją ciekawość troszkę ugasiło.